Hej, z tej strony ClassicDrunkVloggerGames i witam Was po dłuższej nieco przerwie powrotem w Gothic. Ostatnio czyściliśmy sprawę kopalni. Dostaliśmy info, że Thorus chce nas widzieć w starym obozie. No i teraz przekonamy się, o co chodzi. Jeszcze, ależ piękna noc. Jeszcze raz Was przepraszam, że ostatnio filmy ukazują się nieco rzadko,
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
ale ostatnio nauka takimi sprawami, nie wiem, czy wiecie, ale pod koniec zeszłego roku wyszedł chyba najdłużej robiony mod do Gothica. Przepraszam Was za ten telefon. Wyszedł najdłużej robiony mod do Gothica, czyli czas zapłaty, który... No, cholerne ścierwojady, chciałem, żebyście sobie spały. Który w sumie był robiony, jeśli się nie mylę, to z 9 lat. Prace nad nim zaczęły się w 2005 roku. Swego czasu bardzo na niego czekałem. Nie było dnia, żebym nie sprawdzał jakiejś aktualizacji. O nim miał już wyjść, pamiętam, w 2008 roku. Potem się przedłużało w 2009, w 2010 już zwątpiłem, w 2011 w ogóle nie czekałem, w 2012 zapomniałem. A w zeszłym roku wyszedł. I możliwe, że jeżeli byście chcieli, to moglibyśmy sobie w niego pograć. Mógłbym dla was specjalnie przejść grę do momentu, w którym jesteśmy teraz i zacząć z modem, bo będzie trzeba pewnie od początku wszystko zacząć. Ale to powiedzcie najwyżej w komentarzach, czy interesowałby was dodatkowy czas zapłaty.
Hej, dobrze, że jesteś. Thorus chce się z tobą widzieć.
A czego chcę?
Już wiem.
Sam ci powie w swoim czasie.
Co tu robisz przez cały dzień?
Dbam o to, by nikt nieproszony nie dostał się do zamku. Dlatego nawet nie próbuj rozrabiać, bo zrobię... Pewnie masz rację.
Dobra, nie marudź.
Mam już dość tej...
Już poszedł spać, także poczekamy sobie do rana. I wtedy widzimy.
Pewnie masz rację.
Diego, widzę, że nie śpisz, to skorzystam z twojego łóżka.
Może...
Brakuje mi jakiegoś świeżego klimatu.
W dzisiejszych czasach
Nanerdziłem, że szok.
Myślałem, że to się skończyło już dawno. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jest potem
w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
strażnikiem, a potem magiem ognia. W tym momencie wybieramy, albo zostajemy strażnikiem, albo pójdziemy do magów, aby zostać magiem.
To chyba nie
Mam już dość tej paplaniny.
Długo, jak mnie to nie dotyczy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Mam już dość tej paplaniny.
Zrobimy mały myk. Nie sprawdzam tego na necie, po prostu
To nie mój problem.
zobaczymy, czy mi to wyjdzie.
Witaj.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Opowiedz mi...
Krąg mago przyje od...
Dobra.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Chciałbym zostać uczniem maga, tak jak ty.
Corristo wybrał mnie, bo oddałem szczególne usługi potężnym magnatom.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jeśli naprawdę chcesz zostać jego uczniem, musisz wykazać się czymś
Ot.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
niezwykłym. No i oczywiście musisz najpierw zostać przyjęty do starego obozu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Corristo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Ot.
Do zobaczenia!
inaczej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Kurczę, jak to się robiło?
To nie mój problem.
Musisz uważać na to.
Czekaj, to jest fajny bóg, który można wykorzystać, że najpierw sobie robicie wszystkie skille jako strażnik,
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie chciałbym być teraz.
potem jako mag. Sobie tu...
Za Gomeza!
Czekajmy.
Chciałeś mi coś powiedzieć?
Tak. To, co pokazałeś w kopalni świat. Chętnie bym cię widział w szeregach straży. Ale zanim to nastąpi, musisz jeszcze trochę popracować nad swoimi umiejętnościami. Tylko najlepsi mogą zostać strażnikami.
Okej. To wiecie co, ja pójdę trochę podbijać fauny i widzimy się za chwilę.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Gadajmy lepiej.
Okej, jesteśmy.
Od razu wiedziałem, że
Potłukłem trochę zwierzątek i 10. level jest już nasz.
To się chyba nigdy nie skończy.
Za Gomeza!
Mam już dość tej paplaniny.
Ludzie zawsze gadają.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Okej.
Za Gomeza!
Zostańmy tym strażnikiem.
Chcę zostać strażnikiem.
Miło mi to słyszeć, ale najpierw muszę ci powiedzieć to, co mówię wszystkim nowym rekrutom. Słuchaj uważnie, bo nie będę się powtarzał. Do tej pory żyłeś na własny rachunek, ale to się od dziś zmieni. Moi ludzie trzymają się razem. Do strażników należy dbanie o bezpieczeństwo magnatów rudy, obozu i kopalni. Ruda wydobywana jest przez kopaczy, ale to my pilnujemy, żeby nie pożarły ich pełzacze. Pertraktacje z królem prowadzą magnaci, ale to my dbamy o ich bezpieczeństwo. Dniem i nocą strzeżemy korytarzy kopalni. Dniem i nocą pilnujemy bram obozu i pozwalamy jego mieszkańcom wieść spokojne życie. Na początku byliśmy tylko bezwładną zgrają, ale staliśmy się siłą, z którą każdy musi się liczyć. Ciężko pracowaliśmy, by zasłużyć na tę reputację. Od moich ludzi oczekuję więc wyłącznie jednego – lojalności. Tylko stojąc ramię w ramię będziemy w stanie obronić to, co należy do nas. I przetrwać. Pozostałych rzeczy dowiesz się w swoim czasie. Bądź gotów do pomocy każdemu, kto jej potrzebuje. Nieważne jak trudne i niebezpieczne to zadanie. Idź do Stone'a i poproś go o zbroję i miecz. Znajdziesz go w kuźni, w wewnętrznym pierścieniu.
Okej. Ciekawe, czy stać nas...
Chciałbym nauczyć się posługiwać dwuręcznym mieczem.
A, super, było 30 punktów.
Dobrze. Najpierw zajmiemy się podstawami.
No, dwuręczny miecz to jest to.
Wyciągnij miecz przed siebie. Aby zaatakować wroga tak ciężką bronią, musisz mocniej się zamachnąć. Unieś ramię i zdecydowanie opuść miecz. To powinno wystarczyć, żeby powalić przeciwnika na ziemię. Wykorzystaj bezwładność broni, by unieść ją ponownie do góry. Dwuręczne miecze świetnie sprawdzają się przy zadawaniu ciosów z boku. W ten sposób możesz trzymać przeciwnika na dystans. To ci powinno wystarczyć na początek. Teraz trochę poćwicz.
Okej, 40 punktów umiejętności to jeszcze nas na to...
A, i jeszcze coś. Witamy w straży.
<laughs> To jeszcze...
Podobno jesteś teraz jednym z nas. Nieźle jak na kogoś, kto jest tu od niedawna.
Hej, wszystko w porządku?
Przestań się tu kręcić, właź do środka!
Okej. Chodźmy po naszą zbroję strażnika i udowadnię wszystkim
Dokonałeś właściwego wyboru. Spodoba ci się bycie strażnikiem.
niedowiarkom, że w późniejszym okresie można zdobyć tą ciężką zbroję strażnika.
Czekaj.
Już z wieloma ludźmi się kłóciłem, że nie, to jest niemożliwe. To przekonamy się. Panie Stone.
Za Gomeza!
Potrzebuję zbroi.
A więc Thorus jednak cię przyjął, co? Gratuluję. Jeszcze jeden, któremu śpieszno przelać krew za Gomeza. A zresztą, co mnie to obchodzi? Masz, weź tę broń i miecz.
Broń i miecz.
Witamy w straży.
To dobrze. Dobrze, że broń i miecz. O proszę. Mamy nasz lekką zbroję strażnika, ale ja bym chciał coś lepszego jednak od ciebie, chłopie.
Za Gomeza!
Chciałbym dostać
Dostaniesz go, jak przyjdzie czas i będziesz miał wystarczającą ilość rudy.
Zbroję.
Chciałbym dostać
Thorus powiedział, że musisz się...
Dobra.
Do zobaczenia.
Sprawdzimy się jako strażnik.
Hej, daleko zaszedłeś jak na kogoś, kto jest tu tak krótko.
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
Mam kilka drobiazgów na sprzedaż.
Okej, tamten pancerz, z tego co pamiętam, to będziemy kupić, jak skończymy na bagnie. Wątek z tą kopalnią. A, jakiś dwuręczny miecz. Nic dobrego nie ma. Dobra. Mniejsza z tym. Chodźmy jeszcze do obozu na bagnie.
Mam już dość tej paplaniny.
Albo może najpierw zdajmy relację Krukowi.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Witaj!
Pomyślałem, że zdam ci raport.
To dobrze. Lubię być informowany na bieżąco.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Teraz bractwo potrzebuje jaj królowej pełzaczy. Przygotują z nich napój, który umożliwi im nawiązanie kontaktu ze śniącym. Mam te jaja przy sobie.
Dobrze, że masz jaj.
Interesujące. Ciekawe, czy to zadziała. Zanieś jaja do świątyni.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Myślałem, że to się skończy.
Okej. Chodźmy więc
To się chyba nigdy nie zmieni.
na bagienko.
Mam już dosyć tej
Od razu wiedziałem, że powinieneś wierzyć we wszystko.
Może?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zobaczymy, co nas czeka.
Jeśli myślisz, że...
Poczekajcie, muszę kontrolować godzinę.
Może?
Tak źle.
To się chyba nigdy nie skończy. Skończ tę paplaninę, co?
To się chyba nigdy nie skończy.
Zawsze to samo. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra. Mamy jeszcze troszkę czasu. Tak dzisiaj trochę ograniczony, ale jeszcze gin. Tak. Po czwarte. Ciekawy jestem Morrowinda, naprawdę, bo nigdy w niego nie grałem, a nie wiem takiego I jestem naprawdę ciekawy, czy mi się spodoba Morrowind. Gothic jeszcze nam trochę zajmie, bo tu jeszcze naprawdę jest sporo rzeczy do zrobienia do końca gry. Jeszcze sporo lokacji przed nami, sporo postaci do poznania. Naprawdę długa, długa gra. Ścierbatku, żegnaj więc. Ciągle mi się myli, no, ze Skyrima mi zostało, bo tam się R-ką chowa broń, tu się R-ką ogląda do tyłu i chcę ciągle schować broń za pomocą R. Nie zabij mi się tylko, chłopie. Dobra. Chodźmy do Cor Kaloma. Strażnik. Dlaczego strażnik, a nie mag? Gdyż taki drobny spoiler, magiem będziemy mieli możliwość jeszcze w przyszłości zostać, a bardzo mi zależy na umiejętności walki dwuręcznym mieczem.
To nie mój problem. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie było zbyt mądre.
Tak jak mówiłem na początku, w pierwszym chyba odcinku, będę dążył do tego, żeby być magiem, który potrafi walnąć z
Pewnie masz rację. Pewnie masz rację. Tylko zachowaj to dla
Zapewne masz
dwuręcznej broni.
siebie.
rację.
Inni nie powinni wiedzieć.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ale to wszystko przed nami, spokojnie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Może.
Panie Kalomie,
W dzisiejszych czasach musisz uważać na to, można sprawy załatwiało się
Czego chcesz?
nie ma tak jak wdzięczność.
inaczej.
Znalazłem jaja złożone przez królową pełzaczy.
To się już więcej nie...
Wiedziałem!
Niektórzy
Moja wizja była znakiem od śniącego. Te jaja z pewnością zawierają silną wydzielinę.
Inni nie powinni.
Świetnie. Dzięki nim przygotuję napój, który pozwoli nam nawiązać kontakt ze śniącym.
A co z moją nagrodą?
A tak. Dziękuję.
Wolałbym jakąś namacalną nagrodę.
Jednak ziarno.
Dobrze już. Czego chcesz?
Cóż, jeśli tak uważasz.
Mana, ruda, napój urzeczywistniający, oranż, runa. Ruda.
Tak, pewnie.
Wystarczy mi ruda.
Przyjmij tę rudę jako oznakę wdzięczności całego bractwa.
Okej, mam jeszcze...
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Przyniosłem ci wnętrzności pełzaczy.
Nie można polegać.
Wspaniale. W nagrodę możesz sobie wziąć jeden z moich najlepszych wywarów.
W na nikim nie można polegać.
Czy możemy teraz przystąpić do przywołania śniącego?
Którzy nigdy się nie nauczą.
Nie. Nie udało mi się jeszcze znaleźć sposobu na naładowanie kamienia ogniskującego. Niestety, nie dysponujemy starożytną wiedzą na temat tych artefaktów.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Chcesz powiedzieć, że zdobyłem te jaja na próżno?
Nie. Posłuchaj. Istnieje prastary almanach zawierający potrzebne nam informacje.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Odkupiliśmy go od Koristo, jednego z magów ognia ze starego obozu. Niestety został nam skradziony w drodze ze starego obozu.
Ludzie nauczą.
Kazałem Talasowi, jednemu z nowicjuszy, dostarczyć mi tę księgę, ale ten głupiec pozwolił się okraść.
Wiedziałem, mam już dość. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zawiódł mnie.
Pewnie masz.
Ale postanowiłem dać mu drugą szansę.
Zachowaj to dla siebie.
Ma odzyskać almanach.
Wiedzieć.
Okej.
Porozmawiaj z nim.
Mnie to nie dotyczy.
Przyda mu się każda pomoc.
Nie chciałbym być teraz w jego
Okej.
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie chcę wiedzieć nic więcej.
Do zobaczenia.
Poradzimy sobie.
To się już więcej nie powtórzy.
Oby
Tak, tak.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ale póki co jeszcze chciałbym zobaczyć, czy kowal ma jakieś nowe miecze.
Jeśli myślisz, musisz uważać na to, co mówisz.
Szczególnie dwuręczne by mnie tu interesowały.
Niektórzy nigdy się...
Jak nie, to zaraz sklepiemy jakiegoś strażnika.
Zawsze to samo. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Taki mieczyk bym chciał, dokładnie ten.
Pewnie masz rację.
Jak tam chłopie u ciebie?
Niektórzy. Od razu
Chciał...
Coś?
wiedziałem, że będą kłopoty.
Pokaż, co ty tu masz?
Lepiej się w nic nie pakować.
Dobra.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zapisujemy gierę. Musimy kogoś odebrać jego miecz.
W tej historii musi być Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Okej. Twój mieczyk jest już mój.
To nie mój problem.
O, 70.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
<laughs> To jest sprzęt, którego oczekuję.
To się już więcej nie powtórzy. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jeszcze nie umiem go trzymać prawidłowo,
Zawsze to samo. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
ale już jest ok.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To się już wie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Bez nerwów, proszę pana. Bez nerwów.
Czy macie...
Niestety.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Masz fajny mieczyk, ale ciebie chyba się nie da sklepać, co? Dobra, na razie mi ten starczy.
Mam już.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Znajdźmy Talosa.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Pewnie masz rację.
Jest i on.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ty jesteś Talas, ten, którego obrabowano?
Zostaw mnie w spokoju, nie chcę o tym więcej mówić.
Ludzie zawsze gadają.
Mogę ci pomóc w odzyskaniu tej księgi.
Naprawdę?
Zachowaj to dla siebie.
Zostałem obrabowany przez gobliny, a teraz mam je odnaleźć i odzyskać księgę.
Inni nie powinni wiedzieć.
Mam pomysł. Ja ci pokażę, gdzie jest almanach, a ty go odzyskasz.
Wejdę w to za 50 bryłek rudy.
Zapewne masz rację.
Co? Toż to rozbój! A zresztą daj mi znać, gdy będziesz gotowy do drogi.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zachowaj to dla siebie.
Chodźmy.
Inni nie powinni wiedzieć.
Jestem gotowy. Możemy ruszać w drogę.
Dobrze, chodź za mną.
To się już więcej nie powtórzy. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ten miecz mi się naprawdę podoba.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Prawie najbardziej z całego Gothica. Taki prosty. Fajny, fajny sprzęcik. No i mocny. Obrażenia już naprawdę na niezłym poziomie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dojdziemy przed tą jaskinię i tam będziemy kończyć, bo już na dziś nie mam więcej czasu niestety. I następnym razem zaczniemy sobie od jaskini goblinów. Ja się nauczę go trzymać i będzie git. Będzie tak fajnie go w pionie trzymał. Kurde, ciągle to R przyciskam. Wsteczny. <laughs> Dawaj, talerzu.
Come on. Oho, wypróbujemy nową stal. To... Kurz. Dobra. Pięknie idą teraz. Ach! Jaszczury potrafią uniki. I levelek. Serio? O Boże. No idź, bo przecież mi się zbugujesz. Nie ma już zagrożenia.
Te przeklęte bestyjki mieszkają w jaskini za tym mostem. Uważaj na siebie.
Nie pójdziesz ze mną?
Zostanę tutaj i będę <clears throat> ubezpieczał tyły.
Aha. Dobra. Jaskinią i tymi wesołymi goblinami po drugiej stronie zajmiemy się już kolejnym razem. A póki co, trzymajcie się. Hej!